Słuchajcie, wśród pasjonatów motoryzacji amerykańskiej też jest ścisła specjalizacja. Są ludzie, którzy mają fioła totalnego na punkcie na przykład tylko i wyłącznie radiowozów. Caprice, Classic i tak dalej, i tak dalej. Masę różnych pojazdów amerykańskich, które są jakby przystosowane do tego i wybrane zresztą przez Amerykanów i władze amerykańskie do tego, żeby być radiowozem. A ze mną są ludzie, którzy właśnie są takimi pasjonatami. O, zobaczcie, i mundury, i wszystko. Zarąbisty temat. Dlaczego właśnie to, a nie, nie wiem, Cadillac?
Słuchaj, no nie wiem, może za dużo filmów amerykańskich, a że lubię sensacyjne, no to pełno jest tam radiowozów, tak? No ja akurat mam Chevroleta Caprice, on mi utkwił jeszcze z tych obrazkach z kaset VHS, z wypożyczalni, to właśnie to były te czasy, gdzie te filmy u nas każdy oglądał. No i z racji tego, że po pierwsze auta amerykańskie, to dźwięk silnika i tak dalej, całe to wyobrażenie o tym, a później no to mieć coś jeszcze bardziej wyjątkowego, no i wtedy te radiowozy mi tak zaczęły w głowie kiełkować, kiełkować za łebka, no i wykiełkowało w końcu. Dążyłem w tą stronę i udało się kupić takie auto, gdzie akurat ja jestem pierwszym cywilnym właścicielem, udało się bezpośrednio z policji auto już dawno wycofane ze służby już wyciągnąć.
Rarytas, czyli to jest to.
Nie, to nie jest to, to jest tam, tam.
Jeszcze to, tam coś. Zaraz pokażemy, zaraz pokażemy.
Dużo tego jest.
Słuchajcie, no właśnie, jak z tobą jest? Dlaczego radiowóz?
Generalnie zaczęło się od dziecka, tak w przypadku kolegi, wiadomo, amerykańskie filmy lat 90. Była to fascynacja czymś, co jest zupełnie inne tak naprawdę niż cywilne samochody, także amerykańskie, chociażby ze względu na to, że ma dodatkowe wyposażenie, których samochody cywilne nie mają.
No właśnie, powiedz troszeczkę o tym, bo to jest mega ciekawa rzecz. Bo wsiadasz do tego radiowozu i musisz odkrywać, bo tam jest całe to oprzyrządowanie, to jest po prostu jak w samolocie, dokładnie. Czy ty wy rozgryzacie to, co to jest, do czego i tak dalej?
Tak, najlepsze z tego jest to, że każdy z tych samochodów jest na swój sposób wyposażony inaczej. W Stanach przede wszystkim należy pamiętać o tym, że jest co najmniej kilkanaście firm, które produkują,
I Stanów też.
Stanów i hrabstw i
Tak, tak.
firm, które produkują ten sprzęt, tak? Przede wszystkim należy pamiętać o tym, że w Stanach jest ponad 20 tysięcy organizacji policyjnych, także jak widać tutaj, każdy z tych radiowozów wygląda inaczej. Niektóre radiowozy są z biura szeryfa, niektóre są z policji miejskiej.
niektóre stanowej.
Tak, niektóre są z policji stanowej i tak jak widzimy, samochody różnią się wyglądem, różnią się oklejeniem, różnią się sprzętem, który mają zarówno na dachu, jak i w środku. No.
Zajebiście. Słuchajcie, tu to w ogóle też jest w ogóle połączenie ze wszechświatem. Ty jesteś policjantem, albo byłeś.
Jest.
Chodź, chodź, bo kabla mi nie starczy.
Kuba, słuchaj, było pytanie, dlaczego radiowóz nie Cadillac? Tak się składa, że Cadillaca też mamy z żoną. Takiego zabytkowego 36 lat. A radiowóz dlaczego?
Tak, koledzy, pasja.
Sentyment.
Sentyment, pasja. Zawsze marzyłem też o radiowozie, a żona... Mój jest radiowóz, żony jest Cadillac.
Ale jeździłeś radiowozem naszym polskim, jeździłeś, masz akurat przełożenie, nie?
A jasne. Jeździłem łącznie Nysą, nawet Żukiem jeździłem, Ułazem.
A jaka jest, no właściwie głupie pytanie zadam, <laughs> jaka jest różnica? Nie, ale co cię uderzyło w radiowozie amerykańskim? Coś, co wzbudziło w tobie, nie wiem, jakieś mega zdziwienie w porównaniu właśnie z radiowozami polskimi.
To jest zupełnie inna bajka. Radiowóz amerykański, radiowóz polski. Nasze polskie radiowozy to są zwykłe fabryczne samochody. Natomiast radiowóz amerykański, każdy szczegół, każdy detal jest przemyślany, przystosowany, żeby to radiowóz spełniał swoją rolę.
Przystosowane. Dokładnie, można kupić super BM-ki i nazwać je grupa Speed, po czym wyłączać przycisk do wyłączanego autostop, tak? Słuchaj, ciebie poproszę teraz o ostatni, bo ty masz cały pulpit tu niesamowity. Mógłbyś puścić ten komunikat dla obywateli, bo cały czas przypominamy, że jesteśmy w pandemii, co prawda trochę już tam pandemia, mało to widać właśnie, ale tu jest specjalny komunikat dla obywateli po angielsku.
Mało to widać.
Puśćcie sobie na Google, później przetłumaczycie.
Thank you to all our citizens for heeding our local, state, and national leaders' recommendations during this national health crisis. We will win this war against COVID-19 with everyone's assistance and responsible actions.
I tego wszystkim życzę.